Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał ze serii HighriseCity. Tak, pamiętacie, w poprzednim odcinku mieliśmy, no, niestety takie problemy techniczne związane z zbugowaną grą, mianowicie zbugowany system wodociągów i mieliśmy właśnie lekki kryzys z brakiem wody, przez to, że rury, czy tam wodociągi w magiczny sposób nie chciały pracować, nie wiem jak, ale dobre pytanie, więc tak to się prezentuje. A, no i oczywiście najważniejsza rzecz, jaka powstała w poprzednim odcinku, to jest właśnie lotnisko, lotnisko, które tutaj już funkcjonuje, lotnisko, które daje nam ciekawy bonus w postaci właśnie ogólne zadowolenie naszych mieszkańców plus pięć procent i jeszcze dodatkowo tutaj też działa na, jako zdolność handlowa, czyli efektywność transportu. Więc tak to się prezentuje. W dzisiejszym materiale skupimy się chyba nad nowym produktem pod tytułem to będzie właśnie produkcja wina. Tak więc wino by się przydało zacząć produkować, a do tego potrzebujemy najpierw pierwszą farmę, czy tam właśnie plantację wino, winogron, która niestety troszkę kosztuje, nawet nie wiem ile taki tutaj obszar mi to zajmie, jak to drugie to będzie. A to będzie drogie takie, że potrzebuję trzysta pięćdziesiąt pięć ton żelbetu. Czyli jednym słowem bardzo, ale to bardzo dużo potrzebuję materiału. Niestety. A właśnie ciekawe, czy dałoby się jeszcze bardziej zwiększyć tą produkcję tego towaru. O, a przy okazji patrzcie, mamy tutaj bardzo łatwe zadanie, czyli wybudujemy takie trzy cegielnie i mamy wykonane tutaj misję i dzięki temu mamy ulepszenie do naszej e, farmy bydła. Farma bydła zostanie ulepszona.
We have access to new buildings.
Czyli tak, produkujemy teraz ile? E? A! Przez przypadek usunąłem słup wysokiego napięcia. Dobra, teraz wszystko działa. Hmm, to było dość ciekawe. Jeszcze ktoś tam budynek nie ma prądu? Nie no, wszyscy powinny już mieć, każdy. Ktoś jeszcze? Nie. Dobra, kryzys został zażegnany. Wracając do tematu. Ile mamy właśnie bydła? Bydła produkujemy dwadzieścia pięć, zużycie jest dwadzieścia trzy, to teraz jak to ulepszymy, będziemy mieli trzydzieści dwa. Czyli znacznie lepiej. Właśnie, czy dałoby się zmniejszyć koszty tutaj tych że stref?
Hmm, właśnie nie wiem. Możemy wykonać bardzo łatwe zadanie, czyli dostarczyć dziesięć milionów, czyli sto punktów badawczych. Mało tego, w końcu ten bug, co tak bez przerwy zdobywałem te darmowe punkty plus trzydzieści punktów badawczych za to, że ukończyłem produkcję, którą już dawno temu ukończyłem, w końcu się nie pojawiło. Więc widzę, że ten bug został naprawiony. Nie wiem jakim cudem, chociaż nie było żadnego update'u, ale dobra. Tutaj mamy oczywiście punkty badawcze za dostarczenie dziesięć milionów.
Research mission completed.
I dzięki temu mamy dość dużo punktów badawczych, które możemy teraz spożytkować i chyba bym spróbował to, czyli zmniejszone koszty budowy. Teraz pytanie, czy faktycznie to zmniejsza. Jeśli mowa właśnie o te winogrona. Zobaczymy. O, jednak patrzcie, chyba zmniejszyło. Tak, czyli to jest to. Czyli jeszcze raz wydajemy. I mamy jeszcze pięćdziesiąt punktów badawczych do wykorzystania. To może zaczniemy troszeczkę w tym kierunku iść, czyli mianowicie wykupimy...
Your game has been saved.
Hmm, chyba na razie nic tutaj takiego. O, zmniejszone zużycie w budynkach, y, przemysłowych. To na pewno bardzo pomoże. Więcej zaoszczędzimy. No, trochę lepiej. Dzięki temu. Jak tam drewno? Drewno jest w porządku, meble tak samo. To może teraz w końcu będzie mnie stać, aby postawić tą plantację, czy tam farmę winogron w tym miejscu. No, niewiele nam brakuje. Potrzebujemy jeszcze trochę tego żelbetu. Jak będziemy mieli żelbet, to w końcu będziemy mogli się zająć się kolejną kategorią, czyli mianowicie prasa do wina. To kiedy będzie ta dostawa? No, zrobimy tak, szybciej będzie. No tutaj to piękny korek się zrobił. Niestety. Tak troszeczkę mi tutaj pracowników brakuje, szczerze mówiąc. Teraz powinno być lepiej z pracownikami.
No. Znacznie lepiej. Dobrze, to teraz skupimy się właśnie na tej farmie winogron. Tak więc farma winogron będzie tutaj. Budynek postawimy gdzieś tutaj oczywiście. Dobra. Tak więc farma winogron już tutaj powoli będzie funkcjonować i mało tego, jeszcze damy jedną rzecz, mianowicie ulepszenie, czyli fabryka maszyn rolniczych. No, tutaj go postawimy. To zwiększy przy okazji efektywność produkcji owoców i warzyw. No, znacznie zwiększymy tutaj produkcję. E, mamy teraz produkcję tutaj winogron, dwadzieścia, nie, czterdzieści cztery ton, więc znacznie lepiej. Czyli tak, jeszcze potrzebujemy jedną rzecz, czyli może na przykład zwiększenie produkcji szkła, bo szkło będzie mi potrzebne właśnie do tej produkcji butelek na wino. A jak tutaj inna kategoria produkcji? Nie no, chyba tutaj wszystko jest w porządku, tak mi się wydaje. E, jak tam produkcja kwarcu? dwadzieścia osiem ton. A ja potrzebuję, nie wiem ile szkła. Na pewno chciałbym wybudować jedną hutę szkła. E, przemysł. Nie, materiały budowlane, przemysł. Wielka huta szkła. To bym właśnie potrzebował. Tylko wymaga oczywiście znowu żelbetu. I trochę węgla. A jak wygląda sytuacja z węglem? Węgiel. Niby węgiel mam, ale nie jestem coś taki pewny. O, mógłbym na pewno postawić kolejne centrum recyklingu, które będzie produkowało mi oczywiście... A, niech to będzie kwarc. Dobra, czyli tutaj będzie produkcja kwarcu. Jeszcze czekamy oczywiście na tą dużą hutę szkła. A, bo już mamy materiały. Tak więc duża szku-, huta szkła powstanie w tym miejscu. Proszę bardzo. Pewnie taki budynek dość dużo wymaga siły roboczej. No, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, więc dużo, bardzo dużo. Ups, nie ten przycisk. No, a tak właśnie się prezentuje duża huta szkła. Znaczy to jest pierwszy budynek tego typu. Nie kojarzę, nie, nigdzie nie ma większej huty szkła. Jak już to jest większa huta żelaza. A tak się prezentuje ta większa sz-, huta szkło, e, szkła.
Tak więc tak to się prezentuje ten budynek.
Game saved.
Jak to wygląda na podstawie produkcji? dziewiętnaście ton. Jak tam zużycie materiałów typu właśnie węgiel? Jest ok. A jeszcze taki materiał jak kwarc. Dobra. Jest w porządku, to znaczy teraz możemy się zająć właśnie kwestią produkcji wina. Czyli wino. Bardzo mała efektywność produkcyjna, bo to jest jedna tona. Ale stawiamy oczywiście taki budynek. Razy dwa, może nawet. Wymaga jeszcze drewno, co ciekawe. I mamy większą produkcję wina dzięki temu. I to chyba nawet tak idealnie. Dobra. Jeszcze tutaj zainwestujemy w nowy budynek, jaki od-, odblokowaliśmy w poprzednim odcinku, czyli właśnie globalny przewoźnik. Tutaj mamy najlepsze ciężarówki, jakie są dostępne w tej grze, bo przewożą po pierwsze sto dwadzieścia jednostek towarów oraz jeszcze mogą jechać z prędkością maksymalnie sto trzydzieści kilometrów na godzinę. To jest znacznie lepiej niż na przykład krajowy przewoźnik, gdzie mamy tylko pięćdziesiąt sztuk, e, pięćdziesiąt ton właśnie tam jednostek towarów i maksymalna prędkość oczywiście sto kilometrów na godzinę, więc globalny przewoźnik jest znacznie potężniejszym budynkiem, który oczywiście tutaj postawiłem w tym miejscu. I co ciekawe, nie mogę go ulepszyć. No i właśnie tak to się prezentuje. A ciężarówki, jak sami widzicie, tak się prezentują, są inne kompletnie. Czyli takie przedłużone. Dobra, no i pięknie. To wracamy do kwestii rozbudowy naszej dzielnicy mieszkalnej. I nie tylko, bo nawet dzielnicy biurowej. Dobrze, nowa dzielnica biurowa.
Research mission completed.
Jeszcze tutaj punkty badawcze z tytułu produkcji wina. E, czy na coś mnie stać? Tak poza tym? Mógłbym zmniejszyć koszty utrzymania dróg, ale jeszcze mnie nie stać na to.
Albo coś tutaj zrobić. Chociaż też nie widzę, żeby tutaj był jakiś sens w tym kierunku. Więc chyba na razie to wszystko zostawimy w spokoju.
Research mission completed.
I jeszcze jedna tutaj. Aha, zwiększone zadowolenie menadżerów plus pięćdziesiąt punktów badawczych. No to jeszcze lepiej. I będzie mnie stać na zmniejszenie kosztów strefy. I chyba tak zrobimy. Bo dzięki temu bardziej rozbudujemy strefę. Dobra. No i co? Teraz możemy bardziej się pobawić z tym budynkiem. No, nie do końca, bo brakuje mi materiałów, a dokładnie brakuje mi żelbetu. I niedługo właśnie osiągniemy ten nowy etap. I będziemy mieli te dwa megaprojekty, czyli me-, Mega Wieża jeden i Mega Wieża dwa. I też oczywiście inne produkty, jak na przykład kopalnia, e, kopalnia złota, czyli przetwarzanie tu na klejnoty, fabryka elektroniki. Tak więc tutaj będzie nowe produkty. I oczywiście nowa grupa społeczna, czyli inwestorzy. A ja jeszcze bym tak sprawdził taką kategorię jak na przykład piwo. Z piwem chyba powoli robi się niebezpieczna sytuacja. Więc przydałoby się poprawić produkcję piwa. Chociażby nawet taki jeden zakład wystarczy.
Your game has been saved.
No bo mamy tutaj produkcję piwa. Produkcja żelazo-betonu. I dzięki temu będziemy mieli lepszą cegielnię. No dobra, wykonamy tą misję. Czyli żelazo-beton to jest to. I to oczywiście usuniemy. Tylko po to, abyśmy wykonali te zadanie, tak? I może nawet ulepszymy cegielnię, żebyśmy jeszcze bardziej zwiększyli produkcję cegieł.
New buildings available.
Dobra, fajnie. Tak więc ulepszamy cegielnię. Cegielnia do ulepszenia jest tutaj. Chyba piekarnię nawet ulepszyłem przez przypadek.
Dobra. Jak to poszło w kwestii zużycia gliny? Jest dobrze nawet. Właśnie, czy ja potrzebuję więcej wapna? Nie potrzebuję więcej wapna, czyli mógłbym zwiększyć produkcję betonu. Tak więc budujemy. No właśnie, a on się tutaj zmieści? A, zmieści się nawet. Nie będzie problemu, żeby go postawić w tym miejscu. Dobra, produkcja betonu już tutaj się robi. E, czy potrzebuję więcej na przykład towarów w postaci właśnie te, tego wapna albo kwarcu? Wapień jest ok. Kwarc, no tak prawie. Tak prawie pod kreskę. Ale powiedzmy, że w teorii jest ok, tak? Ale produkcja ciasta by się przydała. Z tego co widzę. A jak na węgiel? Węgla jeszcze mamy. No to dobra, to wiecie co, zwiększymy właśnie produkcję żelazobetonu. Jeszcze bardziej. To będzie lepsza produkcja. Niestety takie zakłady dość dużo pracowników wymagają. Ale no nic, trzeba to zrobić. Żeby był jakiś tutaj rozwój. Zwłaszcza w sferze produkcji. A jak tam stal? Ze stalą mam w porządku? Tak.
I co? I może wykupimy nowy obszar miasta po tej stronie. Stać mnie? Nie stać mnie, bo potrzebuję piętnaście milionów. No to jeszcze poczekamy oczywiście. Czekaj. Nie to chciałem, tylko to chciałem zobaczyć. Chciałbym zobaczyć, jak to wygląda w sferze zasobów. Na przykład interesuje mnie, mnie ruda miedzi. Oj, to chyba straciliśmy rudę miedzi, bo tutaj są farmy. A nie, tutaj mamy dość duże złoże miedzi. Pusta działka do wykorzystania. A na przykład taka produkcja jak, nie wiem, kwarcu. Kwarc tutaj występuje, to wiadomo. Nawet i tutaj, w tym miejscu. Węgiel? Aha, jak tą działkę wykupię, to będę miał węgiel, tylko że nie, chyba nie będę miał, bo tutaj on produkuje zanieczyszczenia. A tutaj jest właśnie ta dzielnica mieszkalna. No dobra, coś tam mamy, tak? A w ogóle stać mnie? Nie, jeszcze mnie nie stać. Jeszcze bieda w kraju.
Your game has been saved.
Właśnie, no to skoro tak z tym kwarcem jest taka sytuacja, no to zwiększę tutaj produkcję. Takie dwa zakłady. Jak tam produkcja kwarcu? Żebym to jeszcze to widział. A, jest znacznie lepiej. No to dobrze. Na pewno jeszcze zwiększę tutaj produkcję alkoholu. E, produkcja alkoholu to może jakoś tutaj postawię. Takie dwa zakłady też oczywiście, bo powoli nam kończy się. Niestety. I oczywiście dalsza nowa dzielnica. O, chyba to jest taki nowy budynek? No, taki inny budynek to jest, jak, jak zobaczycie. Hmm, ciekawe.
Dobra, niewiele już nam brakuje, żeby osiągnąć ten etap. Tak dosłownie niewiele. Ale stać mnie już na powiększenie miasta. I tak to zrobię. I dzięki temu oczywiście tutaj wydam fundusze na powiększenie dzielnicy. Ej, dobra, nowa dzielnica mieszkalna. I oczywiście jeszcze potrzebujemy wodociągi. Dobrze. Rozbudowa. Nie chcę się chyba rozbudować, bo jest problem z bezrobociem. A na przykład jakbym chciał zwiększyć produkcję mięsa? No, przydałoby się nawet. Takie dwa zakłady bym tutaj dał. A jak tam na przykład inne produkty typu właśnie zabawki? Zabawki są w porządku, a na przykład książki?
Research mission complete.
O, książki by się przydało po- poprawić. I produkcję papieru. Dobra, to już tak wypełnimy biurami pierwszego poziomu. I mamy tutaj zadanie wykonane. pięć tysięcy szkła zostało wyprodukowane, więc mamy piętnaście punktów badawczych. I fajnie. I mamy problem z prądem. A dlaczego? Tutaj? A jakim cudem? Co, prądu mi brakuje? A faktycznie prądu ja nie mam. Wow. Mamy lekki pro-, lekkie niedobory produkcji prądu. Tak więc inwestujemy w kolejną elektrownię gazową. Może nawet takie dwie elektrownie gazowe.
Game saved.
Dobra, jest trochę lepiej. Aha, produkcja ubrań przydałoby się poprawić. Tylko gdzie bym to chciał postawić? Tutaj może? Może nie tak, tylko tak. A tutaj taki nawet budynek się zmieści. Się między tym.
We have access to new buildings.
I mamy kolejny poziom, czyli kapitał. Dziwna nazwa. Ale okej. Dobrze, to ja powoli kończę ten materiał. Tak więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten, ten... O Jezu. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek, także trzymajcie się i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.